Przeczytałem kiedyś, że pismo to ślad. Jak się pani do tego odniesie i co taki grafolog widzi w literach?
Nie każdy ślad to odcisk palca. Czasem to tylko kilka liter złożonych na kartce, czy jakiś podpis kreślony w pośpiechu, ale to właśnie w tych śladach kryje się cały człowiek. Pismo ręczne to nie tylko narzędzie komunikacji, to nasz unikatowy kod, zapis naszych emocji, nastroju, czasem nawet stanu zdrowia. Niewidoczne dla oka mikroruchy, napięcie, rytm czy nacisk pisma. To wszystko tak naprawdę zdradza bardzo wiele informacji o nas samych. W grafologii każda linia ma znaczenie, bo pismo to po prostu ślad, więc z takiego pisma możemy wyczytać bardzo wiele o autorze. Możemy powiedzieć, jaki ma charakter, temperament, osobowość, jak sobie radzi na przykład z wystąpieniami publicznymi, czy potrafi współpracować w grupie, jak radzi sobie ze stresem. Naprawdę bardzo, bardzo wiele rzeczy grafolog jest w stanie ocenić na podstawie analizy pisma.